Dobry, witam wszystkich serdecznie. Cieszę się, że wszyscy są w dobrej kondycji, w dobrym humorze i że chcieliście wziąć udział w tym biegu. I życzę oczywiście sukcesów, tak żeby wprawdzie pierwsze miejsce będzie jedno, w zależności jeszcze kategorie wiekowe chyba będą.
Tak, już
Także, także na pewno ostra walka będzie, no i życzę, żeby wszyscy szczęśliwie dojechali.
Biegniemy już po raz ósmy. Jest to bieg, który ma na celu oddać cześć papieżowi Janowi Pawłowi drugiemu, ponieważ on powstał w rocznicę pierwszą beatyfikacji. Jan Paweł drugi jest patronem tego biegu i też honorowy patronat obejmuje biskup tarnowski Andrzej Jeż od samego początku. To jest bieg, który no, ma wskazywać na to, co Jan Paweł drugi w swoim nauczaniu ukazywał, a więc miłość Pana Boga i też miłość świata, który został stworzony przez Boga, a więc też ta roztropna aktywność sportowa, turystyczna, którą Jan Paweł drugi też promował i też uczestniczył w sposób aktywny.
Proszę Państwa,
Czy ilość osób dzisiaj zaskoczyła organizatorów?
Ilość osób tak zaskakuje, ponieważ z roku na rok przybywa i przybywają zawodnicy coraz lepsi, co świadczy też pobity dzisiejszy rekord.
Ola.
Zuzia.
Jan. Yy, biegliście rodzinnie, tak?
Ja szłam na kijkach.
My biegliśmy.
No dzieciaki systematycznie trenują prawie codziennie, także oni biegają na co dzień, a ja rekreacyjnie nie.
Czy są jakieś osiągnięcia? Które miejsce dzisiaj?
No dzisiaj akurat trochę słabiej, bo dziś było rekreacyjnie, ale są jakieś osiągnięcia w biegach.
Kamila. Wiktoria.
Mariusz.
E, czy biegacie na co dzień, czy to jest taki wasz debiut?
Nie, taki debiut. No, nie.
No, biegniemy drugi rok z rzędu. W tamtym roku żeśmy pierwszy raz wystartowali rodzinnie i w tym roku postanowiliśmy spróbować jeszcze raz.
A skąd Państwo przyjechaliście tutaj?
Yy, tutaj spod Limanowej, Świdnik.
E, czy są jakieś osiągnięcia, czy to jest taki rekreacyjny dzisiaj bieg?
I raczej rekreacyjny.
Rafał Cabała, Krokus Przyszowa.
Dekoracja będzie, tak jak żeśmy mówili już po wciągnięciu flagi.
E, biega Pan na co dzień?
Wciągnięcie flagi jest o godzinie szesnastej, o szesnastej dziesięć będzie już dekoracja zawodników.
Tak, mamy klub sportowy, sek- sekcję biegową w, w Krokusie, w Przyszowej.
A teraz tutaj chciałem przywitać księdza Bartłomieja
Skąd narodził się pomysł na wzięcie udziału w dzisiejszym biegu?
Jestem już tutaj o czwarty raz.
Wilkosza oraz pana Jacentego Musiała, dyrektora Gminnej
Jak Pan ocenia ten bieg?
Bardzo dobrze.
Biblioteki Publicznej w Starej Wsi.
Bardzo ładna organizacja.
Oni będą tutaj jury w konkursie wiedzy o Janie Pawle drugim.
O, w tym roku była konkurencja bardzo, bardzo mocna, także i bardzo, bardzo polecam ten bieg na, na przyszłość, bo dużo nagród, dużo uczestników, fajna atmosfera, także naprawdę warto.
Poproszę tutaj do mikrofonu, żeby panowie coś powiedzieli więcej na ten temat.
A jaki wynik podczas dzisiejszego biegu?
Y, siedemnaście minut zero cztery.
Dzisiaj został pobity rekord. Jaki to jest czas?
To jest jedenaście, około, ponad jedenaście minut, czyli no, ponad około minuty został pobity rekord, który był od czterech lat niepobity.
Chciałem pogratulować organizatorom przede wszystkim, a szczególnie panu Hutkowi za inicjatywę i całej społeczności Starej Wsi.
Ściągnięcie flagi na
Proszę Państwa, ponieważ dzisiejszy dzień jest dniem szczególnym, jest to pierwszy dzień majówki i chciałoby się, żeby właśnie te pierwsze dni maja, wspaniałe maja, pierwsze dni majowe, żeby one w naszym środowisku, w naszej polskiej, na polskiej ziemi czy limanowskiej ziemi, one towarzyszyły nam takiej rekreacji, nie tylko charakterystycznymi majówkami, ale przede wszystkim ruchu na świeżym powietrzu. Proszę Państwa, bo jesteśmy przerażeni danymi, jakie mówią, że wydolność organizmu naszych, naszego społeczeństwa spada z każdym rokiem. A jak podają specjaliści, to wydolność organizmu naszych dzieci jest trzydzieści procent gorsza od rodziców. I to jest przerażające, dlatego też wszelkie tego typu inicjatywy, aby spędzać e, aktywnie na świeżym powietrzu e, wolny czas, jest ze wszech miar godna podziwu i podkreślenia. I cieszymy się niezmiernie jeszcze z tego powodu, że jest piękna słoneczna pogoda po tych dwóch ulewnych deszczach. Widocznie tak ma być i, i, ta, i opatrzność nas, nam zsyła tą piękną pogodę po to, żeby jak najwięcej ludzi, nie tylko ze Starej Wsi, ale z całej ziemi limanowskiej przybyła na tej ziemi. Widzę tu, rozpoznaję wybitnych, wybitnych i znanych sportowców, którzy biegali, jak i rodzice, rodziców z dziećmi. I to jest pocieszające, że właśnie w tej atmosferze rekreacji, wolnego czasu, aktywności społecznej z całymi rodzinami, taki piknik rodzinny, że on się odbywa tutaj.